Witam Was, Skorpiony. To jest dla Was czytanie na maj 2025. Zobaczymy, co się dla Was będzie działo, co karty chcą Wam przekazać. Ok. Sytuacja, słońce i paź mieczy. Wyzwania, mag. Przyczyny, podstawa. Dziewiątka mieczy, przeszłość, król mieczy. Co macie w głowie? Piątka pucharów. Co nadchodzi? Najbliższa przyszłość. Piątka kijów. Wy w tej sytuacji. Ok. Królowa pentakli i sąd. Co się dzieje dookoła? Otoczenie. Szóstka mieczy. Jeszcze jedna karta. Dwójka pucharów. Czego nie widzisz w sytuacji? Król pucharów i potencjalny wynik. Słońce. Dobra, zobaczmy, jaka energia pod spodem. Sprawiedliwość. No dobra, Skorpiony, zobaczmy, co się tutaj dzieje. Zawsze sobie to stopuję, żeby tak zobaczyć ogólnie, zebrać całe czytanie tak jakby do kupy. Co my tutaj mamy? Mamy komunikację, myślę, od Króla Mieczy. Może to być też, mogą być to też sprawy jakieś sądowe, ponieważ mamy i sprawiedliwość właśnie i sąd, także tu mogą być jakieś rozstrzygnięcia. Myślę, że bardzo długo, Skorpionie, czekałeś, aż coś się tutaj zadzieje i albo ta komunikacja tutaj nastąpi, albo coś zostanie tutaj zadecydowane, rozstrzygnięte, więc to mogą być jakieś sprawy czy sądowe, czy urzędowe, które dają Ci tutaj zielone światło. I myślę, że cała sytuacja ogólnie jest dla Ciebie tutaj stresująca. Dla niektórych z Was będzie to relacja z takim królem mieczy, czyli z kimś, kto jest dosyć surową osobą. Mamy tego króla, który przychodzi z komunikacją właśnie paź mieczy, z jakimiś wieściami. Myślę bardzo takimi otwierającymi, pokazującymi nową przestrzeń. Być może jest to odnowienie znajomości, ponieważ mamy i słońce jako taką radosną energię, właśnie przynoszącą dobre wieści, dobre rozwiązania, radość, spontaniczność. No i sąd, który tak jakby budzi tą królową pentakli, która jest tutaj już trochę znużona całą sytuacją. Królowa pentakli ma tutaj bardzo dużo zasobności dookoła siebie, ale ona też jest trochę taką usychającą kobietą, taką z brakiem namiętności. Dla mnie w tej talii ona tak jakby okej, ma to wszystko, ale to już trochę jej ciąży tak jakby na tych kolanach, więc tu może być jakiś powiew takiej świeżości. Może czekałeś właśnie, Skorpionie, czekałaś na jakiś tutaj poryw, jakąś zmianę sytuacji. I mam wrażenie, że ta zmiana tu się pojawia na lepsze. Natomiast wyzwaniem będzie właśnie to wystartowanie, bo to jest dla Ciebie wyzwaniem. Mag, ten, kto tworzy własną rzeczywistość. Ale ten przełom i ten tak jakby nowe życie, bo sąd często mówi o zmartwychwstaniu, właśnie o takim przełomowym momencie, gdzie możemy zacząć wszystko od nowa, albo uwalniamy się od jakichś trudnych sytuacji. I myślę, że właśnie były one bardzo stresujące, być może jest to relacja, która do tej pory jakby przynosiła dużo stresu, ponieważ podstawą mamy tą dziewiątkę mieczy, czyli zmartwienia, brak snu, stres i ogólnie taka trochę właśnie taka problematyczna i skupianie się na problemach sytuacji. I mamy właśnie pomiędzy tą królową pentakli i królową i królem mieczy. Także są tutaj jakieś nowiny przynoszące uwolnienie, wyzwolenie i mogą być to też takie sprawy trochę już zapomniane, bo sąd często mówi o tym, że wydawałoby się, że to wszystko już jest takie umarłe i w zasadzie niezmienialne, natomiast sąd przynosi takie poruszenie, tak jak sąd ostateczny, ten anioł budzi wszystkich i do ostatecznej takiej oceny, więc być może czekałeś na takie rozwiązanie bądź na tą komunikację, ten kontakt. Skorpionie, tutaj długi okres czasu. I myślę, że jest to coś rozstrzygającego, co da Ci tutaj właśnie możliwość nowego startu, możliwość tak jakby być może odcięcia się od przeszłości, ponieważ ten mag tutaj tworzy zupełnie nową rzeczywistość, tak? Z tych asów, czyli z tego całego nowego początku.
Myślę, że chcesz to też zostawić bardzo za sobą, bo to jest Twój kierunek i ponieważ pokazuje się właśnie ta dwójka pucharów, czyli to, co tak jakby jest za jego plecami, to, co zostało, to, co jest do uratowania, tak? Przestajemy się skupiać właśnie na tych trzech pucharach, które się rozlały, które się nie udały i przestajemy się użalać tak jakby nad całą tą sytuacją, idziemy w to, co jest jeszcze tutaj dostępne. I no, ewidentnie jakby otoczenie pokazuje tą szóstkę mieczy, czyli zostawienie tych burzliwych wód, zwłaszcza że ten konflikt, ta piątka mieczy, prawda, nie piątka mieczy właśnie, tylko <laughs> piątka kijów, prawda, ale podobna energia do piątki mieczy, właśnie ta szóstka zostawia to za sobą, te konflikty, brak rozwiązania i udaje się ku spokojnej relacji. Ta dwójka pucharów właśnie pokazuje idealne dopasowanie, wspólnie jakby, gdzie możesz zacząć tak jakby tutaj od nowa. I może to być jakby porzucenie jakiejś relacji dla czegoś nowego, ale tutaj może być też tak jakby jakaś odnowa tej relacji, odbudowanie, bo jakieś nowa perspektywa bądź jakaś zupełnie nowa wizja tej relacji, bo sąd mówi o właśnie powrocie sił witalnych, to jest zmartwychwstanie, to jest bardzo taka karta, która napawa nas nadzieją. No i też wszystko kończy się tą gwiazdą, więc jak najbardziej tutaj jest piękna wizja przyszłości, która właśnie z tej komunikacji powstaje, bo Paź jest właśnie tym posłańcem. Myślę od tego króla. No i słońce mówi o tym, że te wieści są bardzo takie pozytywne i przynoszą też dużo takiego szczęścia. Okej, ale zanim prawda, wszystko się wydarzy, no mam wrażenie, że ten Twój kierunek jest ku piątkom, czyli ku jakiemuś przełknięciu być może tej żaby, prawda, i odwróceniu się od tego, co nie wyszło, natomiast ruszenie tam, gdzie chcesz być. Szóstka też w ogóle mieczy jest taką kartą progresu, gdzie potrzebujemy, prawda, innego miejsca, lepszego. Natomiast ta karta również pokazuje, że potrzebujemy tego wsparcia, aby ten tranzyt jakby z jednego obszaru życia, prawda, mówimy oczywiście w cudzysłowie, przechodzimy ku ziemi obiecanej, ku jakimś lepszym perspektywom. No i szóstka mieczy często jest taką kartą pokazującą wsparcie, osoby, która pomaga nam przejść ten tranzyt, tak? Tą łódką, która pomaga nam przejść ku lepszym perspektywom. No i prawda, ta dwójka pucharów mówi o tym, że ktoś jakby pomoże jakby w tej podróży. No, szóstka mieczy też jest taką kartą progresu umysłowego, gdzie doświadczenia, jakby przechodzimy z tej piątki, która jest taką burzliwą energią, do szóstki i te doświadczenia układamy sobie w głowie, tak? One są nasze, one nas budowały, natomiast idziemy ku spokojnym wodom, ku harmonii, tak jakby ten konflikt, myślę, w tych piątkach pokazał nam pewną właśnie sytuację niekorzystną, pokazał nam jakąś negatywną energię, brak rozwoju, natomiast ta szóstka prowadzi nas właśnie ku takiej harmonii, do lepszego dopasowania, być może zmieniamy relacje albo przechodzimy na jakiś zupełnie inny, lepszy etap w relacji. Natomiast czego będziesz doświadczać, myślę, zanim ta droga cała zostanie pokonana, myślę, że doświadczysz jakiejś walki w kierunku, który obrałeś, bo Skorpionie idziesz i taki jest swój kierunek. Ta piątka pucharów mówi o tym, że okej, co było, to było i będę walczyć o to, co jeszcze zostało, tak? Czyli o te dwa puchary. I myślę, że to jak najbardziej w Twoim otoczeniu się pokazuje i ten tranzyt się zadziewa. Natomiast pojawia się tutaj też jakiś konflikt, być może, prawda, tak jakby ostatnia walka, bo piątka kijów mówi o tym, że tu może być właśnie walka o osobę albo walka o Ciebie również, ponieważ pojawiają się tutaj dwaj królowie, chociaż ja mam wrażenie, że tutaj jest jakaś wersja tego samego króla. Piątka kijów również mówi o tym, że jest dużo osób dookoła, które się wtrącają w tą sytuację, tak? Które być może się nie zgadzają, być może próbują na Ciebie tutaj wpłynąć. Natomiast co jest też fajne w tej talii, że tu w jednym pucharze właśnie ta zielona substancja jest trucizną, więc całe szczęście, że tak jakby to, co było, co truło jakby całą sytuację, się tutaj rozlało. Okej, czego nie widzisz w tej sytuacji? No mamy tego króla pucharów i ja mam wrażenie, że to jest wersja króla mieczy, czyli tej takiej energii bardzo takiej konkretnej, czasem surowej w Królu Mieczy, w takiej łagodnej formie sprzyjającej Tobie, bo to jest zdecydowanie energia wodnych znaków, Również sprzyjająca Tobie, Skorpionie, prawda, król pucharów, więc to jest zdecydowanie jakby ta energia partnerska dla Skorpiona, prawda? Może być to też Twoja energia właśnie tego króla. No, tego jakby nie widać w całej tej sytuacji, która jest, myślę, mocno taka konkretna, prawda? Czyli jakiegoś uczuciowości, jakby nie widać tutaj tej formy, tak? No, jak się kończy sytuacja? No, gwiazda pokazuje nadzieję, oczyszczenie, uzdrowienie sytuacji. Myślę, że bardzo taka fajna energia zmiany w ogóle na lepsze, bo gwiazda mówi o tym, że również wszystko się tak jakby okazuje. Ona jest naga na tej postaci, więc tutaj nie ma jakichś masek, nie ma udawania. Gwiazda też mówi o tym, że jakby nadchodzi ten lepszy czas, tak? Lepsze perspektywy, które możesz rozwijać. Tu wraca nadzieja, wraca właśnie zwłaszcza po takich piątkach, czyli tych kartach takich konfliktów, wraca jakaś wizja przyszłości pozytywnej, dobrej i myślę, że takiego właśnie zmartwychwstania, polepszenia sytuacji. Także mam wrażenie, że tutaj koniec z końcem są tutaj jakieś świetne perspektywy, które no, zarysują się na samym, tak jakby po tych przejściach zarysują się dla Ciebie tutaj i stworzą taką właśnie pozytywną atmosferę przyszłości, pozytywnej przyszłości. Także myślę, że te jakby okresy stresu odchodzą i tak jak mówię, może być to dla Ciebie jakieś rozwiązanie sytuacji prawnej, jakaś konkretna komunikacja, decyzja być może od kogoś, bądź relacja, która tak jakby zamienia się w taką stresującą, niekoniecznie udaną, w zupełnie coś pozytywnego. I no, sąd czasem mówi o tym, że to jest ostatnia szansa na coś, że coś zostaje ocenione, jest nowe życie, nowa perspektywa tutaj. Myślę, bardzo taka pozytywna i pokazująca całą przestrzeń do wykorzystania właśnie w tej nowej sytuacji, ok? Zobaczmy, co Ci tutaj Tarot radzi. Natomiast myślę, że właśnie ten kierunek, który obrałeś, że tak jakby idziesz już w dobrą drogę, Skorpionie. Obrałeś kierunek właśnie piątka pucharów, ale właśnie udajemy się, być może żegnamy się z czymś, z czym trudno jest się pożegnać właśnie w tej piątce.
I udajemy się ku tej dwójce pucharów, tak? Stworzeniu z kimś czegoś zupełnie nowego. I ktoś też, mam wrażenie, tutaj w otoczeniu pokazuje się, kto bardzo chętnie pomoże Ci przejść ten tranzyt, tak? Do tej nowej przestrzeni. Nie obędzie się bez jakiejś być może awantury, być może postawieniu na swoim, bo jednak piątka pokazuje tutaj, że trzeba się będzie przebić przez jakieś inne osoby, być może jakby inne osoby nie chcą jakby takiego tranzytu albo, prawda, chcą Cię tutaj przytrzymać, ale tak jakby kierunek, w którym idziesz, to jest właśnie ta gwiazda. Jeżeli jest tutaj ktoś zupełnie nowy, to może być to osoba, która bardziej do Ciebie pasuje, ponieważ jest ten król pucharów, który jeszcze się tutaj nie ujawnił, jeszcze go nie widzisz jako króla pucharów. I no, bardziej jest tutaj dopasowany do całego tej Twojej energii skorpiońskiej, ale prawda, szóstka ta mieczy pokazuje, że na razie jest to energia przyjacielska, tak? Szóstki są takie harmonijne. Także myślę, że może dopiero tak jakby prawdziwa twarz i prawdziwe intencje tej osoby się odkryją jakby, ale gwiazda pokazuje, że ma to przyszłość, tak? Jest to oczyszczające, jest to uzdrawiające tutaj. Okej, zobaczmy, co Ci tutaj tarot jeszcze radzi w tym miesiącu. Okej, trójka pentakli, bardzo ładna energia. Jest to karta współpracy, no taka czysto zawodowa, ale ona mówi o tym, że budujemy, angażujemy się w coś. Wymaga to też jakby koordynacji z innymi osobami, być może takiego troszkę praktycznego podejścia w trójce pentakli, ale trójka pentakli również jest kartą zawiązywania kontraktów, ustalania zasad właśnie, które będą obowiązywać i po jednej, i po drugiej stronie, tak? Bo po to, żeby, prawda, jedna i druga strona się zgadzała, muszą dokładnie wiedzieć o swoich własnych oczekiwaniach. Trójka pentakli jest też taką kartą poznawania się, poznawania jakby swoich potrzeb, również ruszenia z działaniami po jakichś ustaleniach. Także mocno taka praktyczna energia, która mówi o tym, żeby rozmawiać, żeby ustalać warunki, współpracować i jakby na podstawie tej ruszać z działaniami. Okay? Znowu taka harmonijna energia, bo jest to trójka. Czasem mówię o takim praktycznym podejściu, kto co ma zrobić i mam wrażenie, że tutaj też mamy jakieś takie budowanie, być może ustalanie czegoś właśnie, co tak jakby się tutaj rozlało, prawda? Co jakby być może odbudowywanie, bo tutaj mamy Właśnie te trzy puchary, tutaj mamy trzy pentakle, a idziesz w stronę tych dwóch pucharów. Być może jakby w innym miejscu będziemy chcieli odbudowywać to wszystko, co tak jakby zostało tutaj jakby stracone, już się nie da tego uratować, tak? W innym miejscu będziemy to budować, odbudowywać i pracować na tym, natomiast z pomocą innych osób. Na pewno tutaj jakby ta pomoc innych osób jest jak najbardziej tutaj potrzebna. No, ta piątka kijów pokazuje, że tych osób dookoła Ciebie będzie dużo. Myślę, że no, jest to też karta takiego zabiegania o uwagę. Każdy ma inne zdanie. Pamiętaj, żeby tutaj jakby być może posłuchać czyichś rad, ale tu musi być jakaś zgoda na coś, tak? W piątce kijów jest dużo takiego chaosu w działaniu. Nikt nie chce się zgodzić na nic, dlatego jakby nikt już nie rozmawia, tylko się bije. Natomiast w trójce pentakli jest wspólny jakiś konsensus i jest jakiś wspólny plan działania. No dobrze, fajne czytanie, Skorpiony, na maj. Pozdrawiam Was i widzimy się w kolejnych filmach.